Dzień dobry, Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. W ostatnim odcinku, w którym omawialiśmy dla Was metodę intensyfikacji, no, okazało się, że to był temat, który Was bardzo zainteresował, w związku z czym dzisiaj nagrywamy kolejne metody, które będą metodami już odrobinkę bardziej skomplikowanymi niż te, które pokazywaliśmy ostatnio. No szczególnie, że te ostatnie były raczej takimi metodami podstawowymi, a dzisiaj pokażemy dla Was troszeczkę nowszych. Także zobaczcie, co Kacper za chwilę będzie tutaj robił. Pierwsza z metod, którą dziś będzie Kacper wykonywał, to jest metoda, która się nazywa rest pause, czy rest pause, <laughs> jak to mówi się w naszym pięknym kraju. To jest taka metoda, która polega na tym, że zakładasz na sztangę ciężar, którym jesteś w stanie wykonać równo 12 powtórzeń. Wykonujesz te 12 powtórzeń, gdzie 12 jest blisko załamania i potem włącza się zegarek, włącza się stoper i czekasz między 30 a 45 sekund, w zależności od ćwiczenia, które wykonujesz. Po tym, jak ten czas minie, kiedy minie 30 do 45 sekund, wykonujesz kolejną serię i tutaj założenie jest takie, że musisz wykonać ponad 7 powtórzeń. Jeśli zrobisz ponad 7 powtórzeń, następuje odpalenie stopera i znowu czekasz od 30 do 45 sekund i wykonujesz kolejną serię. I ćwiczysz tak długo, aż w serii, w której wykonujesz podnoszenie ciężaru, nie będziesz w stanie wykonać 7 powtórzeń. Wtedy jest koniec. 9, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, 12. I teraz jest stop. Włączam stoper i liczymy ci. Ile? 30 czy 45? 30. Oczywiście. Się innej odpowiedzi nie spodziewałem. 6 i 7. Dobra. Ok. Włączam stoper i tak w koło Macieju, aż do serii, kiedy nie wykonasz 7 ruchów. Jedną z moich ulubionych metod intensyfikacji jest metoda, którą się nazywa super seriami. Super serie to jest taka forma serii łączonych, w której wykonuje się ćwiczenia na grupy przeciwstawne. Czyli na jednej maszynie robisz grupę agonistów, a na drugiej maszynie robisz antagonistów. Czy na przykład biceps, triceps, klata, plecy, czwórka, dwójka, tak jak tutaj zrobi Kacper. I to jest metoda, która pozwala Ci na podniesienie przede wszystkim bardzo mocno objętości treningu, bo z racji tego, że wykonujesz dużo ćwiczeń jedno za drugim, czas treningu po prostu się skraca, a ilość wykonanej pracy podwaja. Więc tutaj dobry przykład. Zaczynasz od głównej grupy, w tym momencie czwórki, no i wykonujesz jakąś określoną, wymaganą, z góry narzuconą ilość powtórzeń.
Na wyprosty kolan na maszynie i kiedy wykonasz serię z odpowiednią dla siebie intensywnością, to przechodzi się bezpośrednio, bez przerwy lub z bardzo krótką przerwą do drugiej maszyny, do maszyny na mięśnie dwugłowe. To, co jest jeszcze fajne w tej metodzie, to to, że teraz, kiedy pracuje Kacper na grupie mięśni kulszowo-goleniowych, to jego grupa mięśni czworogłowych już odpoczywa, w związku z czym te przerwy relatywnie między ćwiczeniami na dane grupy mięśniowe są po prostu dłuższe. Kolejną bardzo skuteczną metodą jest metoda, która się nazywa Myoreps. Myoreps to jest taka metoda, która polega na tym, że zakładasz na sztangę ciężar równy 12 powtórzeniom do załamania, wykonujesz 12 powtórzeń, po czym odkładasz sztangę, czekasz 15 sekund i po tych 15 sekundach wykonujesz jeszcze 3 ruchy. Potem czekasz znowu 15 sekund i wykonujesz znowu 3 ruchy, 15 sekund i 3 ruchy. W związku z czym Myoreps to jest taka metoda treningu przerywanego, która w trakcie wykonywanej serii nakazuje Ci odpowiednie odpoczynki. Dobre w tej metodzie jest to, że tutaj zamiast wykonać 12 powtórzeń do załamania, wykonujesz tak naprawdę 12 plus 9 powtórzeń w jednej serii, w związku z czym każda z tych serii jest blisko załamania i pozwala Ci na bardzo mocne przeciążenie ekscentryczne mięśni. Tutaj oczywiście mamy ciężar demonstracyjny. Gwarantuję Wam, że 60 kg dla Kacpra to nie jest ciężar, którym jest w stanie zrobić 12 ruchów do załamania, ale wyobraźmy sobie, że tu na sztandze jest po prostu więcej. Tak? I 12. Dobra. I tutaj włączam stoper, odliczam 15 sekund i po 15 sekundach Kacper rozpoczyna kolejną serię. 8. Dobra, łap już. Tutaj ściągasz, lecisz, bam. I kolejne 3 ruchy. Bam. Raz i dwa, trzy, odkładasz. Dobra, 15 sekund. Dobra, lecisz. Bam. Raz, dwa, trzy, odłóż. I znowu liczę 15 sekund. Teraz to będzie trzecia seria dodatkowa i na tej serii się kończy przygoda z myorepsami. Inną metodą rzadko stosowaną intensyfikacji jest zmiana tempa ruchu. Czy jeśli do tej pory robiliście ćwiczenia w umiarkowanym tempem, to spróbujcie zrobić coś takiego, że powtórzenie ekscentryczne jest bardzo wolne, na zasadzie 4, 3, 2, 1, ale to, co jest jeszcze istotniejsze, to powtórzenie koncentryczne musi być super szybkie. I to będzie wymagało bardzo mocną pracę od mięśnia, który się ćwiczy. Czyli ściągasz powoli, powoli, 4, 3, 2, 1, zatrzymujesz na klacie, szykujesz się i robisz powtórzenie dynamiczne. Bam! Super! I znowu powoli, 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 zatrzymujesz na klacie i dynamicznie bam. Cztery metody treningowe, które możecie stosować w Waszych treningach kulturystycznych, to są sposoby na intensyfikację treningu i są przeznaczone dla wszystkich tych, którzy w jakiś sposób mają już poczucie znudzenia klasycznymi metodami treningowymi i robieniem cały czas tego samego. Jeśli czujesz stagnację, chciałbyś ją przełamać, chciałbyś spróbować czegoś nowego, spróbuj chociaż jednej z tych metod, którą razem z Kacprem dla Ciebie dzisiaj pokazaliśmy i na pewno przekonasz się, że to po prostu działa. Także jeśli ten materiał Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby dostawać informacje o nowych filmach, a my zapraszamy Was z Kacprem do oglądania następnych materiałów.